Kiedy Uran wchodzi w byka, a Saturn cofa się w rybach, historia finansów zawsze zaczyna się powtarzać. W 1929 wielki kryzys. W 2008 upadek Lehman Brothers. A w 2025 mamy ten sam układ. Przypadek czy nieuchronny powrót cyklu, który od stuleci zwiastuje globalne wstrząsy? Dziś pokażę Ci, dlaczego ten układ planet Uran w Byku, Saturn w Rybach i Rahu w Wodniku powtarza się zawsze wtedy, gdy świat finansów staje na krawędzi. Zanim przejdziemy dalej, wyjaśnię tylko, czym są Rahu. W astrologii wedyjskiej Rahu i Ketu to punkty przecięcia orbity Księżyca z ekliptyką, tak zwane węzły księżycowe. Rahu to węzeł północny, który symbolizuje ekspansję, pożądanie, iluzję, materializm, technologię. Ketu to węzeł południowy, który symbolizuje odcięcie, oczyszczenie, karmiczny reset. Ich pełny cykl to około 18 lat i 6 miesięcy, czyli po tym czasie wracają w to samo miejsce zodiaku. Dlatego co około 18 do 19 lat można spodziewać się powrotu podobnych energetycznych wzorców, także na rynkach finansowych. Będę wymiennie używać pojęcia Rahu lub węzeł północny. W 1929 roku Uran był w byku, czyli w znaku majątku, ziemi i pieniędzy. Uran to rewolucja, szok, niespodziewane zmiany. A byk – stabilność, wartości, rynek. Kiedy rewolucja wchodzi w strefę stabilności, powstaje napięcie, które kończy się eksplozją. W tym samym czasie Saturn był w rybach, symbolu granic między iluzją a rzeczywistością. To energia rozpadu starych struktur i rozczarowania systemem. I oto mamy 2025. Uran znów w byku. Saturn znów w rybach. I ponownie świat opiera swój dobrobyt na iluzji, tym razem nie kredytowej, a technologicznej. Jak powiedział Mark Twain, historia się nie powtarza, ale rymuje. Podkreśla on, że historia nie jest idealnym cyklem, ale raczej zbiorem tematów i motywów, które powracają w różnych formach. Podobieństwa te pozwalają przewidywać pewne konsekwencje. Ten sam energetyczny układ, który poprzedził krach w 1929 roku, właśnie się powtarza. To nie mistyka, to cykl kosmiczny, który rezonuje z cyklem ludzkiej chciwości i strachu. Saturn w rybach to symbol struktury w chaosie. Kiedy Saturn jest w retrogradacji, system się cofa, rewiduje, traci zaufanie. To czas, kiedy iluzje finansowe wychodzą na jaw. A teraz dodajmy do tego Urana w byku. Uran nie lubi stagnacji. Zmienność, innowacja, szok to jego język. W byku dotyka wszystkiego, co ma wartość. Waluty, nieruchomości, surowce, rynek pracy.
Efekt? W 1930 roku załamanie systemu bankowego było skutkiem wielkiego kryzysu, który rozpoczął się w 1929 roku od krachu na giełdzie w Nowym Jorku. W wyniku paniki giełdowej i spadku cen akcji, banki, które miały duże inwestycje w akcje lub udzielały na nie kredytów, zaczęły bankrutować. Problem pogłębił się w 1931 roku, kiedy nastąpiły masowe wycofywania środków przez klientów. W 1971 roku koniec standardu złota, kiedy to prezydent USA Richard Nixon ogłosił jednostronne zawieszenie wymienialności dolara na złoto, co zakończyło tzw. szok Nixona i było ostatecznym końcem systemu z Bretton Woods. Decyzja ta sprawiła, że dolar stał się walutą opartą na zaufaniu i decyzjach rządowych, a nie na stałym pokryciu kruszcem. W 2008 roku krach kredytowy, czyli globalny kryzys finansowy, rozpoczął się od bańki spekulacyjnej na rynku nieruchomości w USA, spowodowanej udzielaniem ryzykownych pożyczek hipotecznych z luźnymi standardami. Gdy bańka pękła, wiele banków i instytucji finansowych, które inwestowały w te kredyty i złożone instrumenty finansowe na ich bazie, stanęło w obliczu masowych strat i niewypłacalności, czego symbolicznym początkiem był upadek banku Lehman Brothers 15 września 2008 roku. W 2025 roku być może krach wartości cyfrowych, kryptowalut, AI, aktywów wirtualnych. To nie przypadek, że każdy z tych momentów miał ten sam kosmiczny wzorzec. Uran zawsze wymusza zmianę tam, gdzie byk chce trzymać status quo. A Saturn w rybach mówi, zobaczymy, co naprawdę ma wartość. Ale to jeszcze nie wszystko. Astrologia finansowa zna cykl, który powtarza się co 96 lat. W 1929 roku Saturn i Uran były w dokładnie tej samej relacji co teraz. To tak zwane echo 1929 roku. Cykle długie, jakby wszechświat pisał kolejną zwrotkę tej samej melodii. I właśnie w 2025 roku do gry wchodzi węzeł północny, punkt karmiczny, symbol iluzji i pragnienia rozwoju. Węzeł północny w Wodniku był w 2007 roku, tuż przed krachem, teraz wraca. A jego przeciwieństwo, węzeł południowy w Lwie, zapowiada koniec ery dominacji jednostek i przywódców, czyli upadek finansowych bohaterów, korporacji, funduszy, liderów AI. Zauważ, 1971, 1989, 2008, za każdym razem węzeł północny w Wodniku. Za każdym razem reset systemu.
Rok 2025 wpisuje się dokładnie w tę sekwencję. To nie przypadek. To cykl 18,5 roku, powrót węzła północnego. Cykle karmiczne gospodarki, które przypominają nam, że każde złudzenie musi zostać skorygowane. Nie chodzi o straszenie. Astrologia nie mówi, krach jest pewny. Mówi, energia zmian jest ekstremalna. A to znaczy, że rynek będzie musiał się dostosować. Co może się wydarzyć? Przesunięcie kapitału z rynków technologicznych w surowce i ziemię. Kryzys zaufania do walut fiat. Waluty fiat to pieniądze emitowane przez państwo lub bank centralny, których wartość nie opiera się na fizycznym towarze, jak złoto, lecz na zaufaniu do emitenta. Reorganizacja systemu finansowego, być może nowa forma globalnej waluty cyfrowej, a na poziomie społecznym zmęczenie iluzją nieograniczonego wzrostu. W praktyce druga połowa 2025 roku może być punktem zwrotnym. Nie katastrofą, ale początkiem nowej ery finansowej, tak jak 1930 rozpoczął dwudziestowieczne reformy, tak 2025 może otworzyć drogę do nowego świata finansów. Ten układ planet zawsze zwiastował kryzys. Ale każdy kryzys to też nowy początek. Uran w byku burzy, by stworzyć nowe wartości. Saturn w rybach rozpuszcza stare struktury, byśmy mogli zbudować coś prawdziwego. A węzeł północny w Wodniku przypomina, że to my, ludzie, tworzymy system, nie odwrotnie. Więc może 2025 to nie koniec świata finansów, tylko początek nowego porządku. Jeśli chcesz zrozumieć przyszłość, musisz spojrzeć w niebo, bo rynki to tylko odbicie nieba na ziemi. Zasubskrybuj kanał Astrologiczne Prognozy, Rynki Finansowe, bo w kolejnych odcinkach rozłożymy na czynniki pierwsze, co dokładnie przyniesie węzeł północny w Wodniku dla kryptowalut, dolara i światowej gospodarki. Napisz w komentarzu, czy uważasz, że historia z 1929 naprawdę może się powtórzyć?